Ara, ara.
Riven!
Na czacie, szybko. Szybko pisz na czacie.
We made this
Szybko pisz na czacie.
Więc no.
Ja też.
Rzeczny Shen jest niebezpieczny.
Spokojny jesteś.
Shenie, przybądź tu, potrzebujemy twej łaski.
Nie zesraj się.
Potrzebujemy cię.
River, Shenie!
Do gangbangowania.
Potrzebujemy tutaj trzeciego wjazdu.
Adios! Adios, River Shen.
River, wzywam cię. Spaliłem flesza.
Przybądź zaraz.
Serio, jak to brzmi. Adios, River Shen.
Adios.
Nie, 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 poczekaj. Ja muszę wziąć Reda.
Musisz się wbić.
No idę, idę. Nie lękaj się. O Jezu, gdybym tam był. Dobra, dawaj, kończymy to.
Dajcie mi pętę.
Czy ja mam jakiegoś lifesteala? Mam chyba. Aha, tamten inny.
No jak ona nie dostała?
Nie, nie każdy.
Każdy. Daję ci. Tak, każdy.
Nie, nie każdy.
Ja na trzecim levelu,
Nie, właśnie głupi jesteś.
To działa. Do mnie
Pożyjemy, zobaczymy.
Do mnie master podszedł, dostał jedno EWQ i się złożył w pół.
Ale to był koks serio. Ale że moja pacjenka się nie zeskalała. Lala? Czemu ja mam taki damage chory?
Co?
Co to było? Co ty zrobiłeś?
Nie wiem. Ej, dlaczego Tom jest tutaj tak mało damage'a?
Dlaczego strollowałeś?
Ale jesteś, on miał chyba z 1 HP, naprawdę, to jest niemożliwe.
Nie ma warda, on jest słaby. Majta, więc nie ma warda.
Ja chodzę w kółko i nie wiem, co mam ze sobą zrobić.
Dobra, dawaj na nich. Ja to zrobię.
Ja przetestuję mój oryginalny build na Shaco pod Lifesteala, <laughs> którego wymyśliłem teraz, <laughs> więc
W tamtej rundzie, nie teraz.
No,
Znaczy, wróć w tamtej grze.
W tamtej gierce.
Uhuhu.
To się liczy.
A, udoskonalony.
No.
I postawię stwierdzić, czy krokodyl ma długi pysk.
Wielkością.
Znaczy krokodyl od aligatora to nie.
No, krokodyl jest mniejszy od aligatora.
Wielkością, długością.
A, od aligatora jest krótszy jeba.
Właśnie.
Lecimy! Nadchodzimy! O kurwa, Malphite!
Nie, tutaj, tu idźcie.
Wiem, się boję Malphite'a.
Macie, nie, macie go w dupie mocno.
Dobra.
No nie wierzę. Nie wierzę.
1.
Chłopca live'a sobie odpalić nie mogę.
Dawaj, dawaj.
3, 2, 1.
Grubo, grubo się zapewne. O,
Lodowe jest real.
Tego sprzedajesz.
Nie no, nieźle.
Dobre, dobre.
Dziękuję was.
Dobra, chłopaki.
Ile tam po Mirellie kupić?
Co wleci?
No tak, tak!
No dobra.
Jest, dzięki.
Kurwa.
500.
Ja pierdolę.
Dziękuję.
Uhu! Co?
Co zrobił?
Co? KDA Evelynkę trafił.
Czekaj, tego otworzę.
No to powołanie dżungla. Powołanie dżungla. <laughs>
A się cieszy, chłopczyku.
Lepiej znajdź mnie, jestem gotowy na walkę. Wszystkie moje plany rozjebały się na zawsze. Wszystkie moje stany uderzają coraz bardziej. Z tamtymi ziomami nie pójdę nawet na bankiet.